Bóg prowadzi mnie w chwili obecnej, dlatego przewiduję, że osiągnę sukces. Boska mądrość objawia mi wszystko, co powinnam wiedzieć. Jestem nagradzana i błogosławiona ponad moje najśmielsze oczekiwania. Z każdym dniem przepływa przeze mnie coraz więcej boskiej miłości, mądrości, prawdy i piękna. Czuwa bowiem nade mną wszechogarniająca obecność, która wiedzie mnie po drogach przyjemności i ścieżkach spokoju. Moim życiem rządzą boska miłość i porządek. Nade mną panuje tylko Bóg. Moją duszę wypełnia boska miłość. Sukces jest mój, albowiem boski spokój i harmonia sprawują najwyższą władzę we wszystkich okresach mojego życia. Powierzyłam sprawy finansowe boskiej wszechwiedzy, która zna odpowiedź na moje potrzeby. Jak tylko słońce wstanie rano, będę wiedziała, co robić, jak postąpić. To jest przedziwne, to jest przedziwne, to jest przedziwne, to takie przedziwne, to takie przedziwne, to jest przedziwne. Boska miłość likwiduje w mojej podświadomości wszystko, co mi nie służy. Miłość Boga wypełnia moją duszę. Miłość Boga przepełnia moją duszę. Boski spokój wypełnia moją duszę. Boski spokój przepełnia moją duszę. Miłość Boga przepełnia Twoją duszę.